Was ponownie. No, stała się sytuacja, można by powiedzieć, niespodziewana, mianowicie firma Blizzard wydała komunikat, w którym oświadczyła, że dokonano włamania do jej wewnętrznej sieci, z której wykradziono dane. Wykradziono takie dane jak adres e-mail użytkowników konta Battlenet, odpowiedzi na osobiste pytania bezpieczeństwa, informacje powiązane z uwierzytelniaczami komórkowymi Mobile, Dial-In, PhoneLock, m.in. hasze numerów telefonów, kryptograficznie przetworzony zapis haseł do konta Battlenet. Nie było dostępu do danych finansowych, czyli numerów kart kredytowych itd., itd. Więc jeżeli o to chodzi, to jest w miarę wszystko w porządku. No niestety, trzeba się zalogować na Battle.neta w miarę szybko i dokonać zmiany hasł. Co prawda to niby ma dotyczyć tylko graczy grających na serwerach Ameryki Północnej, ale dla bezpieczeństwa lepiej to zrobić i mieć święty spokój. Czyli zmieniamy wszystkie dane, które tam mogły być, ewentualnie zmieniamy też dane, gdzie użyty jest ten sam adres e-mail i gdzie jest użyte to samo hasło, żeby nie było przykrych sytuacji. No to ja się loguję. Na razie, cześć.